Cześć wszystkim, którzy przyszli się pośmiać. Najpierw powoli. Zdrówko kucy. Boję się grać w Outlasta. Zaraz włączę jakby co.
2,000 years later.
Boję się, ja nie chcę w to grać, naprawdę się nie... Okej. A se jeszcze troszkę... Boże, nie, nie chcę. I co teraz? Bum, dobra. Czyli mamy jakąś złą, bardzo złą, jak to się nazywa, korporację. Chyba. Nie wiem, bo się nie wczytuję w fabułę. Ważne, że mamy psychiatryk i to mnie już zniechęca fest. No okej, mamy kamerę. Która ma... No kto... Nie, jak to się nazywa? Noktowizję. Noktowizor. Że widać po ciemku. Po ćmi... O, dobra, nie. Ćmik to coś innego, przepraszam. Amnezja. Kurwa, nie, no ludzie! <laughs> Wy mnie w inne horrory nie wpędzajcie. O, nie! Nie! Niech to szlag. No i chuj, no i cześć. O, o. Kurwa, ta muzyka mnie wkurwia. I się śmiałam, że... O Boże drogi, no. F, F, F to będzie dla... Aaaa, kurwa, akurat spojrzałam, macie pecha. Ale chyba to jakoś, nie wiem, muszę ograniczyć patrzenie w tę stronę. Czekajcie, czyli F włącza mi ten zajebisty tryb, w którym kurwa wszystko widzę. No dobra, skąd ja przyszłam? Stąd. Nie. Nie wiem, o, stamtąd, dobra. Okej. Lewy przycisk myszki. Prawy, lewy. Ten jest lewy. Okej, tu nie mogę. A, ja mam tą kamerę. A chuj, zostawię na tej kamerze. Dobra, to jest jedyna opcja, okej. Okay. Bo jakiś kapelan. <laughs> Dobra, śmiać mi się chce. Ale to dlatego, że tak reaguję na stresowe sytuacje. Dobra, idziemy dalej. To nie wy mi kupiliście dźwięk, to było coś tu, prawda? Kurwa, ja teraz nie będę wiedzieć, co jest w grze, a co jest z dźwiękiem. Co to się stało? Nie no, <laughs> ja nie wierzę, jaka jestem pizdeczka! Ja tego nie dam rady przejść. Ja tego nie dam rady przejść, ja się już boję, ludzie. Lewy, aby zamknąć. O kurwa, zamykaj to w pizdu. Mogę odebrać? Nie mogę. Idziemy dalej. Dobra, tu... Już tu wygląda jak miejsce, gdzie coś... Nie wiem. Jezu, jakie to jest głośne! Dlaczego to jest takie głośne?
O, o, o! Szefie. Nie, dobra. Nie wyskoczy mi tu coś, a tu nie wyskoczy, a tam może wyskoczy, nie wiem. <laughs> Śmiać mi się. Wow! Co to było? Co to tam? Coś tam łazi. O! O! Co to kurwa jest? O Boże, library. A! O Jezus Maria, dobra. <laughs> Ja nie chcę to grać, co to było? Gdzie to jest? To chyba to było to. Ciało. Tam coś chodziło? Nie, nie wiem. Nie wiem, za głośno jest. Mogłam zamknąć drzwi, mogłam zamknąć drzwi. Nie, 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 nie! Tego nie wolno robić. Aaaa! Kurwa! Nie chcę. Okej. No nie, to coś będzie tutaj. To coś będzie tutaj na 1000%. Jest tam. Łazi tam. Skurwysyństwo. Wow! Ja nie chcę tu iść, aczkolwiek wydaje mi się, że tak popchnę fabułę. Jolo! Tak gówno nie popchnę. Tam nie mogę iść. Muszę iść tu. Nie, no w takich przesmykach on tu przyjdzie. On, dobra, ja jestem gotowa, on tu przyjdzie. A, wiedziałam! Ależ piękny jest. Ale jest piękny, nie? To akurat przewidziałam. Uff, moje serce jest bezpieczne. A czemu on tak trzaska? Przecież to od razu ten Kubuś Puchatek będzie wiedział. O, co ty się tak sapiesz? Nie wkurwiaj mnie nawet. O, o. Oho, dobra. Złapie mnie za rękę. Złapie mnie za rękę? Nie? Okej. I tu są kolejni ludzie! Oni mi zrobią krzywdę, jak tam wejdę, prawda? Ach, chuj, jolo. Kurwa, ja nie lubię mieć kilku dróżek. Ja nie wiem, którędy iść. Dobra, idę tam. Ale to wygląda jak miejsce, gdzie mógłby mnie zacząć gonić. Nie chcę iść tam, idę tu. No właśnie, kurwa, no właśnie. Jaka ta gra jest piękna! Nie! Znowu to zrobiłam! Chodzi mi o E! E, debilu! Obóz Pronaberius. <laughs> Co to było? <laughs> Dobra, to było zabawne, jeszcze raz. O Boże. Dobra, ten szef tu nadal jest, on mi nic nie zrobi. Ja narzekam, ja narzekam! A, no właśnie, kurwa, ja narzekam. Nie, spadaj, co ja mogę ci zrobić, nie. O to ci chodziło, Ragafaja.
Nie. <laughs> Ta podpowiedź jest zła. Jak biegniesz, klikając Q, mogę patrzeć za siebie. Czemu ja mam chcieć biec? Dobra, ksiądz tu jest. Nie, nie, czemu ja to... Nie, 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 nie. Generator, generator. A gdzie ja jestem w ogóle? Czy ja muszę stąd... O, kurwa! Kurwa! Jak... O, kurwa! Co teraz? Co teraz? Co teraz? Co teraz? Co teraz? Ja nie wiem, czy on tam jest w ogóle! Co teraz? Co teraz? Co teraz? Nie! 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 No i po mnie! No i po mnie! O, tu jest! O! Idź sobie. Wykurwiaj. O, dobra, przestraszyłam się. Kurwa, no i co? Ja mam się stąd teraz ruszyć, tak? Według was. Nie, ja tu zostaję.
The next day.
<laughs> Cozy miejsce mam teraz. Być może nie grozi mi, ale ja wyjebałam dwie baterie bez sensu. Ja teraz się boję. Jego tu nie ma, nie? Cześć, szefie, przytul. O, jak dobrze! Odpoczynek psychiczny. Stąd przyszłam, nie? No dobra. Czemu taki dźwięk był? Tak wystarczy? Takie poddymianie wystarczy? Szczególnie, że to jest prawdziwe poddymianie. Ja się kurwa naprawdę boję. O! Spierdalaj? I don't do any harm, bitch. Please don't kill me. Please. Please don't do anything to me. I am scared as fuck. Coś tu jest. Czekajcie, bo tu jest jakiś ziomek. Ja tu mam wskoczyć, tak? Kurwa, on mi zrobi krzywdę. Tego szukamy. Tego szukamy. O kurwa, jaka to jest otwarta przez... <gasps> My boy! Nie. Klik, klik. Dwie pompy cię. Uwaga, ja wam tłumaczę, co się teraz stanie. Kliknę. On tu wbije. Ja będę musiała przejść tu, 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 tu i uciec za nim. I mi się wydaje, że tak będzie. Nie? Jest! Wiedziałam! Kurwa, ja to jestem geniusz. On tu idzie, dobra?
Oż kurwa. R! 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 Gdzie on ten Poszedł sobie. <gasps> Poszedł sobie! Jest! Gdzie tu? Spierdalam. To jest jedyna kryjówka. I chyba znowu będzie trzeba go zdodżować jakoś Nie! Nie! Wlazł tu chujebanie spierdolony, no nie! Powinnam była to włączyć, póki jeszcze mogłam! No teraz mnie kurwa odnajdzie, na pewno! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Poszedł se. Dobra, moment, mój moment, mój moment, mój moment, mój moment. Klik. On tu przyjdzie, on tu przyjdzie zaraz, więc ja się chowam i czekam, aż on tu przyjdzie znowu. Przyszedł. Teraz ciekawe, czy sobie pójdzie, czy mnie zacznie szukać. Wydupcej. Nie, on tu przyszedł! On mnie teraz znajdzie. <laughs> Jest. A ja się ciebie nie bo... O Boże, gdzie on jest? Kici, kici, kici. Kici, kici, kici. Kurwa, on mnie nie... O, chyba biegnie! Oż kurwiu jebańcu, myślałam, że biegniesz. On żeś mi przyszli. No nie, on tu gdzieś... A, on tu jest! On tu jest! On tu jest! On tu jest! Dobra, walnął mnie. Nie, on mnie zobaczy, on mnie weźmie! Ale to jest dobry plan! Spierdalaj! Nie dotykaj, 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 nie dotykaj. O, to jest plan, to jest plan, to jest plan, to jest plan, to jest plan. Jezus Maria. Boże, żeby to było tu. Nie, to chyba nie tu. Dobrze idę, dobrze idę! Dobrze idę, nie wierzę! Idę się schować tu. Gdzie ja jestem? Oż kurwa, gdzie ja jestem? Ja nie wiem, gdzie ja jestem. Ale przynajmniej jest światło. Czy to już będzie koniec gry? No kurwa, oczywiście, nie? O. Cichutko, fajnie, przyjemnie, ja tu zostaję. O, otworzył mi! Nie. Nie. Kurwa, i te dźwięki. Nie ma opcji, ja nie patrzę, co się tam dzieje. Przepraszam za te oczopląsy. Bam, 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 bam! Kto to taki biedny skurwo? Ogrzewania trzeba. Okej. Co tam, szefie? Dumny z siebie jesteś, kurwa? Się bałam, że mi zrobi krzywdę, ale jestem szczęśliwa. Oj, oj. Oj, oj, oj. Dobra, to jest chyba przejście dalej. Czemu muzyka się taka zrobiła? A!
<laughs> Dobra. <laughs> Ta gra nie jest dla mnie. Oj, oj. On tu jest. Nope, nope, nope. Ostatnia bateryjka to jest moja, wiecie? Oj, co? Co? Co tu biega? Gdzie jest bateria jakaś? Szefie, ja nie mam baterii. Przez to, że zjebałam nagrywanie ostatnio. I nie miałam czasu. Aha, <laughs> to są takie drzwi, dobra. Kurwa, aż przestałam oddychać. Co ty tak... O, szefie! O Boże drogi. On ma maczetę, on ma maczetę. Spierdalam. Obczajmy. Ja go chyba w ogóle od... O! Czy ja mogę też udawać? I mogę mu mówić? One były eksperymentem, bla bla bla. Ha! O, przestań, to nie jest zabawa.
A ja ci serduszko przyniosłam.
Serduszko? O, serduszko mi przyniosła. Ona tarza się po podłodze. Bo inaczej jest, jak w grze coś się stanie. A tu słyszałam psa i myślę, że Aziz coś robi. A kurwa, wbija mi tu małpa jedna. Chyba jak podejdę do niego, to on się dopiero uruchomi. Dobra, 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 nie ma problemu. Będę siedziała cichuteńko. On chciał, żebym była cicho. On chyba mnie nie będzie gonił. A! Nie! Wydupiej, wydupiej! A wy czy nie możecie się wszyscy pobić razem? Czy wy nie możecie? On miał taką pałkę tam. Zamykamy i się chowamy. Gdzie tu jest wejście? Nie! Zamknęłam sobie wejście, ty dzbanie! O Boże drogi. Ja będę cichutko, tylko ty mi powiedz, czy ty masz gdzieś tu... A! Aha, nie mogę do niego podejść. Słuchaj, masz kurwa jakiś nóż tutaj, pałkę masz. Ja ci tu przyprowadzę... A, ty gościa! Nie! Ty! Ja nie chciałam... Dobra, to był misklik. No Boże święty! Follow the blood. Jak tam wleźć? Jak tam wleźć? Jak tam wleźć? On tu jest?
Dobra, idziemy. Szefie, dla mnie jakiś prezencik? Nie? Okej. O, tu jest, tak, tak, tak. Kurwa, dobra. Przestraszyłam się samo otwierających się drzwi. I to jest ten Jezusie! Ej, dobra. Hello. Bracia szympansowie, idziemy tutaj. Mnie się fest wydaje, że ci bracia zaraz mi zalezą za skórę. Jakaś bateryjka, szefie? Ta jest. 5 bateryjek. Nie mogę tego otworzyć, prawda? No i całe kurwa szczęście. Widzieliście odcinek kiepskich portier? No to to jest Boczek, który zasnął podczas pracy. Pozabijali się tam. No zdarza się generalnie. No w psychiatryki takie awarie mają mniej więcej co miesiąc, więc to nie ma co się stresować. Ja uwielbiam ciemne pomieszczenia. Moje ulubione. Nie mogę skoczyć. Czemu nie mogę tu skoczyć? Czemu nie mogę tu skoczyć? Czemu to jest bracia pierdolec kolejny? Mogę tu skoczyć jednak. Czyli to jednak o to chodziło. Co wy tak wszyscy te horrory? O, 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 o! O! Nie! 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 Czemu tu nie możesz skoczyć? Szefie, czemu tu nie możesz skoczyć? Nie! O, się przestraszyłam. Nie, tu nie mogę. O! Nara! Nara, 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 nara! Ogień, ogień, dlaczego to jest ogień? Oh, proszę, powiedz, że jesteś na zewnątrz. Nie, jesteś kurwa w jakiejś trupiarni. Przepraszam, że ja się tak wydzieram, ale ja nie mogę na to nic poradzić. Dobra, szybko, bo mamy... O, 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 o. O, jest tutaj prosiaczek. Nie, ja na to nie patrzę. Głodna się zrobiłam. Do góry, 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 do góry. Nie! To pała strzeli! Wypierdalaj! Nie, wypierdalaj, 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 wypierdalaj! No i jakim prawem ty mnie w ogóle dotykasz?
Gdzie ja mam biec? No chodź tutaj. Da radę, da radę! Ale chyba nie tu. Mam wrażenie, że nie tu, że coś zjebałam, że tutaj nie mam biec. Ale tylko dwa razy umarłam. To jest mniej! <laughs> To wygląda jak arena. Nara! On tam łazi. Jakbym wiedziała, gdzie ja mam iść, to ja bym tam poszła, ale ja nie wiem, gdzie ja mam iść, więc ja tam nie pójdę. A może pójdę. No, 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 nope, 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 nope. Dobra, skupmy się na chwilę. Przepraszam, to nie jest zabawne. Wy wszyscy jesteście tutaj. Ja nie wiedziałam! Nie, nie wskakuj na to! Właśnie tu pod to. No i mnie złapał. Gówno, nie mogę tu iść. Gdzie ja stoję? Dlaczego ja tu stoję? I czy mnie tu dorwą? Zero. Kurwa, patrzyłam się, a i tak się wystraszyłam. No, a on tu stoi, skubaniec. Słuchaj sobie? Nie, on tu stoi, nie wierzę. I co teraz? Kamyczkę muszę rzucić? Ja nie muszę, że się zbagował czy coś. Jesteś już, szefie? Nadal jesteś. No dobra, R. Idziemy na jolo. No pierdolnij mnie. Kto by się spodziewał, że mnie uderzysz. Nara! Coś mnie tu złapie. Ta muzyka jest zbyt kościelna. Zakładam, że tam, gdzie ciemno, tam trzeba iść. Ale zajebiste założenie. Odkręć dwa zawory, aby spuścić wodę. No i zajebiście. Jeden zawór równa się zawał. A tu kurwa nawet nie próbujcie mi przyłazić. Zawory. Ej, to jeszcze bardziej mi przypomina JoJo Stone Ocean, ponieważ tam była taka sytuacja. Oj ty kurwiu jebańco. O Jezu, on gdzieś jest przy mnie chyba! Nie, tam jest, dobra. Ten drzwi.
Poszedłbym na piwo.
No to idź, mnie nie strasz! Zbychu, kurwa, cześć! Gdzie ten frajer jest? Jebaniec. Waj, no nie wiem, no. Dobra, jolo. Nie, on mnie goni i co ja mam teraz zrobić? No gówno zrobię, wypierdalaj! Ale masz piękne ząbki, nara. O nie, tu jest... No czemu? Aaa, nie kucaj!
Przyznaję. To kucnięcie było mi z klikiem i było zjebane i przez to umarłam. A jest to dopiero trzecia śmierć. Podczas całej gry. Boże, jestem genialna. Gdzie ta dziura jest? Gdzie ta dziura jest? Gdzie ta dziura jest? Nie! On mnie ciągnie! Spierdalaj! Ja przed tobą ucieknę, choćby nie wiem co! No nie, on mnie złapał! No i mnie złapał! To jest moje jedyne miejsce, no i chuj mnie złapał. O kurwa! On mnie goni! On mnie goni! On mnie goni! Dlaczego on mnie goni? Dlaczego on mnie goni? O! <laughs> Nie dla psa kiełbasa, kurwa! I zobacz, i teraz mnie zabije. Bo on ma speeda w dupie, on ma motorek. Nie, on mnie widział. Ej, ale to jest plan. Pobiegnę sobie tutaj i się schowam w tej szafce. No i już mnie zobaczył. Ja lubię, jak jest bezpieczne podłoże. O, on jest tu! Dlaczego on jest tu? Dlaczego on jest tu? Kurwa, no i te wasze dobre rady w pizdu wypierdolę! Powie mi ktoś, dlaczego on był tu? Dlaczego, szefie, byłeś tu? Ja myślałam, że mnie tu nie złapiesz. Szefie, nie łap mnie za nogę. Nie dotykaj mnie, zboczeńcu! Okręt nasz płynął w fregaty dwie popłynęły naszym kursem, by nie zgubić się! Poza mleczny pas i nikt wtedy nie przypuszczał, że fregaty śmierć nam niosą. Ciepła krew poleje się strugami. Wygra ten, kto utrzyma szyb. Uff. Udało się. Czemu mi nie działało? Czemu mi nie działało? Dlatego. Już wiem czemu. Umarłam? Czemu mi wyciągnęło tego? Czemu mi kamerę schowało? No ja się na to nie godzę. Arr. Kończymy na dziś chyba. Ciepła krew poleje się strugami. Wygra ten, kto utrzyma szyb. Huku dział, ktoś przykryje się falami. Jak da Bóg, ocalimy bryg.